Bo mówi ćwiczy, to da mu sztangielki. Mamy tyle co piesek, mamy 222, mamy 222, tyle piesek Shiba Inu. 4 powtórzenia zrobić, 47 sekund do końca.
I seryjka, i seryjka, i lecimy, lecimy.
Tak jest. Proszę bardzo, normalnie. Tak pasjonująca bitwa, że aż pan Ladzik sobie spał i odpoczywał, ale mówi stoczy bitwę, to wstał do nas. Wstał razem z całą rodzinką i walczył z nami. Tam jest gdzieś małżonka i jest jedna osóbka. Jesteś tam, jest trzech prowadzących tego live'a.
Bardzo sympatyczny kolega.
237 do 111. Zobaczcie, trzy jedynki. Czyżby ten pan miał takie trzy jedynki ze trzy pierwsze miejsca? Kochani, pan ma trzy pierwsze miejsca. Zobaczcie, 111 punktów. Kurde, wygrywam, ale jestem mocarz niezwyciężony. Daję najlepszej osobce od pana.
Dwa, wygrałem, przegrałem.
Kto jest tam najlepszą osóbką?
Przegrałem.
Paula. Paula Wel, leci obserwacja do najlepszej osoby tapującej u pana. Poleciała obserwacja. Dzięki wielkie, pozdrawiam serdecznie pana, pozdrawiam cały czat, rodzinkę pozdrawiam, małżonkę i dzieciątko pozdrawiam, serca wielkie dla was, piąteczka, dzięki za bitewkę.
Trzymaj się tam.
Wygrałem, więc mogę podłubać w nosie, wygrałem, więc mogę podłubać w nosie. Już oszczędziłem tego widoku przeciwnikowi, bo mnie wziął za normalnego. A tutaj, kurde, ja bym zadłubał w nosie. Cicho, muszę teraz zrobić 4 powtórzenia. 5 powtórzenia. 3, 4, 5. Ale pozytywny life, nie Zolikowa tamten był. Że w sensie rodzina i że w sensie miłość, i że się kochają, że w sensie no, przytulenie jakieś ci coś, nie? Dobra. Kurde, cicho, mam mało sekund. O Jezu, kochany. Dzięki w ogóle za wsparcie Zolikowa. Wiem, że ty musisz się ograniczać z TikTokiem. Ja to wszystko rozumiem. Co nie znaczy, że ja nie walczę o pierwsze miejsce. Znaczy o ostatnie miejsce w rankingu. Ale to już nie do ciebie słowa. Dobra. 3, 4, 5, chyba 6 teraz, co? 6. Zakład z Piapsi, Malicja Dobrzańska. Zobaczymy, z kim jeszcze powalczymy. Dobra, mamy kurde. Kochani, mamy kolejne osoby, które wbijają. Kto chce dostać? Kto chce dostać od nas? Kto chce dostać od nas obserwację, wbija na YouTube i pisze swój nick z TikToka. Lecimy, lecimy, lecimy.
Zaprosimy tutaj, zobaczymy, czy jest aktywny, bo spał. Spał. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Mówię właśnie, że spał. On miał prowadzić live'a, a on spał. Robimy rundkę, kochani, szybko. Tutaj kibicujemy panu Łysiemu, żeby wskoczył do pierwszej setki, bo już wypadł, a był na 41. miejscu wczoraj. Wbijamy sobie do Łysiego, wbijamy, zostawiamy coś po sobie.
A ogólnie,
Tak?
a ty ćwiczysz sobie?
Spoko, no. Ale wszystko jestem obecny, bo ćwiczę sobie dla zabawy, tylko niepoważnie. Więc słucham, rozmawiam i jestem, kontaktuję jeszcze. Nie jestem tak zmęczony, żeby nie kontaktować. O Jezu, kochany, mamy 12 do 2.
Dziękuję, dziękuję za Ogólnie o 21 mam dzisiaj mega bitewkę, nie?
Właśnie O właśnie. Scyzolikowa.
Przegrany, słuchaj teraz to sportowy, słuchaj uważnie, nie? Przegrany idzie na komisariat, nie? Przegrany idzie na komisariat i szczeka jak pies. Ja to zrobię normalnie, wiesz, bo ja mam psychę, nie? Ja to normalnie zrobię, tylko
<laughs> Ja bym nie miał psy.
pewna pani powiedziała, że ma większą psychę niż ja, nie? No to więc to sprawdzimy o 21, nie?
No właśnie chciałem powiedzieć, że kobiecie to jeszcze ujdzie, a facetowi może nie ujść. Kobiecie, no to jest niesprawiedliwe.
No. Nie no. Mi to normalnie najwyżej tam się